Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o filmach i o różnych innych przejawach kultury. Zapraszam do słuchania. Cześć! Witam Was na moim kanale Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach głównie, ale nie zawsze, bo czasami opowiadam o różnych okołoksiążkowych tematach, czasami opowiadam o kulturze, popkulturze, filmach, wystawach itd., itd. I dzisiaj właśnie jeden z tych filmów, w których nie będę mówiła o książkach, ponieważ czytam jedną bardzo, bardzo grubą książkę, o której mam nadzieję, że już w następnym filmie będę mogła coś więcej powiedzieć, ale chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o filmach, które widziałam w maju, a widziałam tych filmów kilka i niektóre mi się podobały, niektóre zaskakująco mi się nie podobały, chociaż na przykład były zdobywcami Oscara w którymś tam roku. Będę opowiadać o raz, dwa, trzy, cztery, pięciu różnych produkcjach, z czego pierwsza to są dwa filmy tak naprawdę, bo obejrzałam film Sicario. Sicario 1 i Sicario 2. Sicario 1 jest w reżyserii Denisa Villeneuve'a, czyli tego samego, który stworzył Dune. A z kolei drugi Sicario to Stefano Sollima. I o czym jest ten film? Ten film jest o trudnej sytuacji na granicy Meksyku i Stanów Zjednoczonych i tego, jak tam wygląda tak naprawdę śledzenie różnego rodzaju wykroczeń, a właściwie raczej przestępstw, jak wygląda przemycanie ludności z Meksyku do Stanów Zjednoczonych, że to jest strasznie trudny biznes i jakby po stronie tej meksykańskiej strasznie trudny, niebezpieczny proceder, ale też jak bardzo trudny jest to proceder dla strony amerykańskiej, żeby te wszystkie nielegalne przekroczenia granicy śledzić, żeby nie tylko łapać ludzi, którzy próbują się przedostać przez granicę, ale także żeby złapać tych szefów całych gangów parających się tym nielegalnym biznesem. No i mamy tutaj do <clears throat> czynienia z taką jednostką wojskową. W sumie jest to dość tajna jednostka, tak przynajmniej się wydaje. Natomiast jest to jednostka, która tak naprawdę też działa na granicy prawa. To nie jest tak, że oni są super ekstra zgodni z prawem właśnie i wszystko robią tak, jak powinno być, ale to jest raczej coś, co no po prostu walcząc z wrogiem muszą też używać tych wrogich środków, może tak to nazwijmy. No i mamy tutaj Emily Blunt, która gra bohaterkę świeżo jakby zrekrutowaną do tej jednostki wojskowej po stronie amerykańskiej. Mają zamiar prześledzić i złapać jakiegoś jednego z szefów gangów. No i Emily Blunt, dzięki temu, że ona jest świeża, my też jako widzowie poznajemy reguły gry tej właśnie jednostki wojskowej, reguły gry, jak to wygląda w ogóle, w jaki sposób się należy zachowywać w trakcie takiego tropienia przestępców. No, Emily Blunt najpierw jest strasznie dumna z tego, że właśnie została zrekrutowana do takiej jednostki wojskowej, a później okazuje się, że tak naprawdę ona została tam zrekrutowana tylko po to, żeby mieć taką podkładkę, że ta jednostka, która nie jest taka oficjalna, że ma jakąś podbudowę właśnie rządową. No więc to już się mniej podoba Emily Blunt, nie podoba jej się to właśnie, że ta jednostka też walczy na granicy prawa, a wręcz przekracza bardzo często to prawo, z którym ona do tej pory się utożsamiała i wedle którego żyła i działała do tej pory. No więc też się buntuje tam, no ale ostatecznie jakoś tam wychodzi. No akcja się rozgrywa, jest to film dosyć dynamiczny. Nie powiem, żebym była jakoś super zadowolona z tego filmu, żebym była jakaś zachwycona, natomiast no, faktycznie spełnia swoją rolę. Jest to film akcji, dynamiczny, jest tam jakiś swego rodzaju zwrot akcji. Emily Blunt jako aktorka, wydaje mi się, że miała lepsze role. Tutaj gra po prostu cały czas taką zaciętą twarzą i dość zdumioną miną, że <laughs> tak nie wie, co się dzieje. No ale mamy też tutaj Josha Brolina i Benicio del Toro. Bardzo fajni aktorzy, grają tutaj właśnie też ciekawe postaci. Uważam, że dobry film. Natomiast jego kontynuacja, czyli Sicario 2, powiem Wam tak. No, z reguły mało jaka kontynuacja jest lepsza od pierwszej części. Zdarza się, tak, ale nie często. Dla mnie ten film nie był jakoś szczególny i przyznam, że też już nie pamiętam za dobrze, o co w nim chodziło. Wiem, że właśnie na pewno już nie ma tutaj postaci. No przede wszystkim zmienił się reżyser, więc to już nie jest Denis Villeneuve, tylko Stefano Sollima.
<clears throat> Na pewno nie mamy tam już Emily Blunt, z tego co pamiętam. Chyba jest jeszcze jeden z tych gwiazdorów, ale nie pamiętam który. No powiem Wam, że tak bardzo umknął mi ten film z pamięci, że tej dwójki w ogóle nie kojarzę. Wiem, że też był słabszy zdecydowanie od tej jedynki, dlatego jeżeli macie obejrzeć Sicario, to polecam jedynkę, dwójka taka sobie. Kolejny film, jaki zobaczyłam, to był już film... Aha, i Sicario 1 i 2 to były filmy, które zobaczyłam na Amazon Prime, ponieważ właśnie teraz jestem na Amazonie. Ja bardzo często tak robię razem z mężem, że przenosimy się na tą platformę, na której coś chcemy obejrzeć. Akurat na Amazonie chcieliśmy obejrzeć Fallouta, a teraz sobie dooglądujemy różne seriale, filmy, które tam są. Jak już nam się wyczerpie ten koszyczek, to pójdziemy do jakiejś innej platformy. Kolejny film to był film kinowy, do którego wybraliśmy się do łódzkiego kina Charlie, które Wam polecam, jeżeli będziecie. To jest kino studyjne, są tam do obejrzenia również filmy niekoniecznie takie super popularne, ale ten film, o którym teraz będę mówiła, jest raczej popularny, bo jest to film z Zendają, więc super popularną aktorką. Jest to film Challengers w reżyserii Luca Guadagnino, przepraszam. I tak jak mówię, no, jest tutaj właśnie Zendaya i dwóch męskich aktorów, których oczywiście nazwisk nie pamiętam, ale są super przystojni, są super pociągający, młodzi, bardzo często roznegliżowani <laughs> w tym filmie, więc jest uczta dla oka, ale nie tylko. Może powiedzmy troszkę o fabule. Mamy tutaj młodą dziewczynę Zendaya, której bohaterkę gra Zendaya właśnie. I ta dziewczyna jest młodą tenisistką, bardzo obiecującą, super sobie radzi na korcie, prawdopodobnie będzie szła dalej w swojej karierze. No i poznaje dwóch młodych chłopaków. <clears throat> Ona ma też już od samego początku swojego życia taki dosyć ugruntowany punkt widzenia, co chce w życiu robić. Ma takie plany, że chce później iść po tej szkole, którą teraz kończy, idzie do innej szkoły, gdzie będzie dalej trenować ten tenis, żeby grać już zawodowo. I ma ten plan naprawdę taki skrystalizowany w swojej głowie. No i poznaje dwóch chłopaków, którzy są przyjaciółmi i obaj są zauroczeni tą postacią, bo ona jest nie tylko super zdolna, ale jest również bardzo piękna i obu się podoba. No i bardzo by chcieli obaj z nią się jakoś zapoznać bliżej, również fizycznie. No więc oczywiście zaczynają ją podrywać. Ta bohaterka grana przez Zendaję, nie pamiętam imienia, Też dopytuje się chłopaków właśnie, jakie mają oni plany na życie. No i oni też są tenisistami, ale nie mają tak skrystalizowanych planów, szczególnie jeden z nich. Nazwijmy ich może blondyn i brunet. No ten brunet jest osobą, która jest strasznie taka beztroska, nie ma w sumie żadnych planów, po prostu myśli sobie, że będzie robić to, co jej los przyniesie. Natomiast ten drugi chłopak, blondyn, ma bardziej już skrystalizowane plany, nawet planuje iść do tej samej szkoły, do której chce iść Zendaya, bohaterka grana przez Zendaję, wobec czego no, prawdopodobnie będą się gdzieś tam stykać zawodowo, czy też na tym korcie. <clears throat> No ale jakimś tam zrządzeniem losu jednak dziewczyna bardziej umawia się i podrywa ją ten brunet, czyli ten taki bardziej beztroski, który nie ma planów. No i ona tam gdzieś się z nim bardziej zaprzyjaźnia, ale różnego rodzaju zakrętami losu okazuje się, że dziewczyna wychodzi jednak za mąż za blondyna i mają dziecko. A o tym, że mają dziecko, to dowiadujemy się w jednych z pierwszych scen, ponieważ film jest troszeczkę jakby ma zaburzoną chronologię i najpierw poznajemy to, co się dzieje obecnie, a później cofamy się w przeszłość. Nie będę Wam mówiła o różnego rodzaju tutaj zwrotach akcji i różnych tajemnicach, które są nam odkrywane w trakcie filmu. Natomiast jest to na tyle ciekawy film, że jest super interesujący. Naprawdę i będę go Wam bardzo polecać. Film jest sprzedawany właśnie za pomocą tej sensualności, zmysłowości, tego trójkąta takiego romansowo-seksualnego, ale nie uważam, żeby to była najbardziej istotna jego część, przynajmniej dla mnie. Dla mnie najciekawszym było obserwowanie właśnie tego, jak ambicje są tutaj bardzo podkreślone, jak grają właśnie dużą rolę ambicje, plany na przyszłość i takie bezkompromisowe dążenie do celu. Było to dla mnie super interesujące i bardzo mi się ten film podobał. Świetna muzyka, świetny montaż, bardzo, bardzo ciekawy film i właśnie też plastycznie pięknie nakręcony. No jeden z ciekawszych filmów, jakie widziałam w tym roku, póki co przynajmniej. Kolejny film, jaki zobaczyłam, to jest film Wszystko Wszędzie Naraz, również jest na Amazon Prime. I ja tego filmu wcześniej nie widziałam. Wiedziałam, że dostał nagrodę Oscara za najlepszy film, zdaje się, w ubiegłym roku. Bardzo chciałam obejrzeć, ale jakoś tak się nie złożyło, żebyśmy oglądali go w kinie, no więc akurat jak zobaczyłam, że jest na Amazon Prime, no to stwierdziłam, dobra, oglądamy.
I strasznie się rozczarowałam. Ja wiedziałam, że to będzie multiversum, jakieś różnego rodzaju rzeczywistości alternatywne, ale przyznam Wam, że ten humor, który tam był, te dowcipy ani mnie nie bawiły, były dla mnie bardzo przerysowane też ten rodzaj gry aktorskiej, jaki tam prezentują aktorzy azjatyccy, już nie wiem z jakiego kraju, ale główni bohaterowie, troje głównych bohaterów to są aktorzy azjatyccy. Natomiast sam film jest w reżyserii Daniela Kwana i Daniela Scheinerta. I powiem Wam, że właśnie nie trafił do mnie zupełnie ten film. Ten humor, ta przerysowana gra aktorska, plus, że to było bardzo dla mnie też takie przewidywalne, jak się film skończy. Nie miałam żadnej przyjemności z tego filmu, niestety. Bardzo chciałam się bawić dobrze na tym filmie, ale nie miało to miejsca. Przez pierwszą połowę filmu po prostu robiłam tylko facepalm <laughs> i byłam zażenowana tym, jaki ten film jest i tylko patrzyłam, jak dużo tego filmu jeszcze zostało, ile będzie się trzeba męczyć. Nawet się zastanawialiśmy, czy go kończyć, czy nie, ale w końcu skończyliśmy. Nie powiem, ja się nawet popłakałam na samym końcu, ale to, że ja się popłakałam, to nic nie znaczy, bo ja naprawdę czasami się wzruszam w bardzo randomowych, przypadkowych momentach filmów, reklam, więc no nie jest to film dla mnie, nie podoba mi się. Jakby różne są gusta i to, że nam się podobają różne rzeczy, to jest świetne. Chociaż czasami się naprawdę potrafię zdziwić, że komuś aż tak podobał się film, że aż tak docenić go chciał właśnie, że nagrodę zyskał film właśnie tego typu. No dobrze, ale kolejny film to jest coś, co po prostu będę Wam bardzo polecać. Film nazywa się, nosi tytuł C'è ancora domani i jak już się domyślacie, jest to film włoski. Został przetłumaczony na język polski ten tytuł jako Jutro będzie nasze. Jest to film w reżyserii Paoli Cortellesi, reżyserki włoskiej, która również gra główną rolę w tym filmie. Jutro będzie nasze, można byłoby raczej według mnie ten film przetłumaczyć jako Jutro też jest dzień albo Jeszcze będzie jutro. I o ile rozumiem polski tytuł, który trafił do kin w kontekście filmu, to uważam, że te moje propozycje też byłyby dobre, a byłyby lepiej odzwierciedlały tytuł oryginału. Natomiast co to za film? Przede wszystkim jest to film czarno-biały, ale nie przestraszajcie się, ponieważ to, że ten film jest czarno-biały, to nie znaczy, że jest w jakiś sposób konserwatywny, nie wiem, staroświecki. On w pewien sposób przez to, że jest czarno-biały, nawiązuje do francuskiego, włoskiego modernizmu. No raczej włoskiego, ponieważ jest to film włoski. Więc do filmów z czasów powojennych we Włoszech, ponieważ też opowiada o tych czasach. To są lata po wojnie, rok 1946, kiedy we Włoszech żyło się bardzo ciężko. W przegranej przez Włochów wojnie była bieda, było duże bezrobocie. Tak naprawdę nie było za dużo wesołych elementów tam. Włochy się powolutku odbudowywać dopiero zaczynały. No i generalnie to był bardzo ciężki czas we Włoszech. I to też pokazuje ten film. Natomiast film też pokazuje bardzo trudną sytuację kobiet w tamtych czasach we Włoszech. We Włoszech do tej pory panuje dość duży patriarchat, dość duże taki prymat mężczyzn i męskiego punktu widzenia i męskiej dominacji. Nadal to jest widoczne według mnie w wielu aspektach włoskiego życia, ale to, jak jest pokazane to właśnie w tym filmie, jest niesamowite, bo widzimy właśnie rzeczywistość z punktu widzenia bohaterki, którą właśnie gra reżyserka również, czyli Paola Cortellesi. I Paola gra tutaj matkę trojga dzieci, najstarszej córki, która ma już chyba 18 lat i już niedługo będzie prawdopodobnie wychodzić za mąż. I dwóch takich dorastających chłopaczków, nie wiem, 13 może lat mają, nie jestem pewna. No i w tej rodzinie jest jeszcze oczywiście ojciec. Ojciec jest takim mężczyzną, który po prostu lubi pokazać, że to on ma władzę. A jak to pokazuje? No przez to, że na przykład ciągle strofuje tą swoją żonę, że jest głupia, że nie umie się zachować, że jest niezdarna, że nic nie robi w ciągu dnia i tak dalej, i tak dalej. No i też ją bije niestety. I to jest pokazane w filmie. Jest to dość wstrząsająco pokazane, bo to już jest w pierwszej scenie. Chociaż czasami są też takie momenty, kiedy ta przemoc domowa jest pokazana w bardzo nietypowy sposób, w taki dość absurdalny sposób.
Także, co bardzo dziwne, ja się śmiałam w trakcie oglądania scen przemocy domowej, co nie powinno mieć miejsca, prawda? Bo no to jest coś wstrząsającego, coś, co nie powinno mieć miejsca, co nie powinno się dziać, a jednak pokazane w tym filmie zostało w taki sposób, że naprawdę wywołuje uśmiech na twarzy, a nawet czasami śmiech. Tutaj będziemy dochodzić w tym filmie do tego, jak ta nasza bohaterka, która haruje cały dzień, pokazana jest jej rutyna, jak ona ciężko pracuje w domu, poza domem, dorabia na jakichś takich dorywczych pracach, jest szwaczką, robi parasole, gdzieś tam robi zastrzyki ludziom, którzy wymagają takich zastrzyków. Widać, jak bardzo ciężko pracuje, później przychodzi do domu, musi ugotować obiad, zaopiekować się dziećmi, tym mężem, jeszcze męża ojcem, który leży w łóżku i nie umie sam o siebie zadbać, więc musi o niego umyć go, podetrzeć, nie wiem, podać mu obiad. Także jest naprawdę zapracowaną kobietą, taką styraną wręcz, a jednocześnie właśnie pokazane jest to, jak ona stara się o siebie zawalczyć. I w tym związku, i ogólnie w życiu. Mamy tu pokazanych kilka takich dróg, którymi mogłaby pójść, bo widzimy jej jakiegoś takiego sprzed lat amanta, który kiedyś się o nią starał, ale ta bohaterka wyszła za kogo innego, więc no, nie poukładało im się razem, ale może im się teraz ułoży. Widzimy też tutaj amerykańskie wojsko, które stacjonuje i które też może być jakimś takim rodzajem ucieczki dla tej Paoli. No więc widzimy tutaj, gdzie ta kobieta mogłaby szukać pomocy w tym, co ją gryzie i w tym życiu po prostu, które ma ciężkie i jeszcze do tego ten mąż ją no, niestety no, molestuje ją strasznie. W sensie takim przemoc fizyczną wobec niej stosuje okropną. Wszyscy to wiedzą, wszyscy na podwórku, w domu i sąsiedzi tak naprawdę no, zdają sobie sprawę, ale to jest naturalne. Wszyscy tak mają w domu, więc wszystkie kobiety to wiedzą, jak to jest. Więc nikt z tym nic nie robi. No i jak się ten film rozwiązuje, to tego Wam nie powiem, bo to jest najciekawsze rozwiązanie według mnie. Świetnie jest zrobione. Nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, takiego rozwiązania, a jest kapitalne i bardzo, bardzo Wam polecam ten film. Nie powiem Wam nic więcej. Jest film świetnie zrobiony, ma bardzo ciekawe formalne zabiegi, wstęp w ogóle tego filmu po pokazaniu tej rutyny bohaterki granej przez Paolę jest niesamowity. Muzyka jest genialna. Po prostu wspaniała. I właśnie te zabiegi takie formalno odklejające trochę to, co widzimy od tego, co słyszymy i jakie mamy nastawienie do tych scen, jest niesamowicie tutaj zrobione. Mnie się to bardzo, ale to bardzo podobało i sam wydźwięk tego filmu genialny, naprawdę genialny. Bardzo Wam polecam ten film. Im szybciej pójdziecie, tym lepiej. Wydaje mi się, że to będzie tylko w takich studyjnych kinach. Ja właśnie tak też byłam w filmie Charlie w Łodzi, ale szukajcie tego filmu Jutro będzie nasze, włoski film. On chyba już jakiś czas temu był we Włoszech, dopiero teraz do nas wszedł do Polski, więc bardzo, bardzo Wam polecam. No i kolejny film American Fiction, to już jest ostatni film w reżyserii Corda Jeffersona. Jest to film trochę dotyczący książek, ponieważ wygląda to, fabuła polega na tym i on chyba też w tamtym roku z kolei dostał nagrodę Oscarową za scenariusz adaptowany, jeśli się nie mylę. No i mamy tutaj bohatera, czarnoskórego pisarza, który wywodzi się z rodziny intelektualnej, mają w rodzinie prawników, lekarzy, nie, chyba prawników nie, lekarzy. On też jest bardzo dobrze wykształconym człowiekiem, pisze książki. Pisze książki, ale ona, przynajmniej szczególnie ta ostatnia książka, którą właśnie napisał, nie do końca się sprzedaje. Widzimy jego rozmowy z jego agentem takim literackim, no że niestety kolejne wydawnictwo odrzuciło tą propozycję, natomiast widzimy, że inne książki, również czarnoskórych literatów, sprzedają się doskonale, ale są to książki bardzo szczególne, ponieważ są to książki, które sprzedają taką historię czarnoskórych, uciemiężonych, pokazujących ich ciężki los, ciężkie życie, takich pokazujących te trudy w dorastaniu, pokazujących te trudy w przedzieraniu się przez rasizm, przez różnego rodzaju dyskryminację, wobec czego bohater postanawia może zrobić taki dowcip i napisać książkę, która będzie też opowiadała o tym, jak on, czarnoskóry, walczył z dyskryminacją, opisze swoją patologiczną przeszłość człowieka, który trafił do więzienia i coś tam, coś tam. Tak naprawdę tej książki, samej fabuły nie poznajemy, tej konkretnej książki, którą napisał ten bohater. No i to widać już nawet w trailerach filmu, że książka robi furorę.
Co dalej? No to zostawiam Wam. Po filmie spodziewałam się trochę więcej. Wydawało mi się, że będzie super ciekawy, że będzie jakiś taki nietypowy twist tam, że coś się wydarzy, coś, czego się nie będę spodziewać. No akurat w większości tych sytuacji się spodziewałam, co nie znaczy, że ten film jest zły, tylko po prostu chyba sobie ustawiłam troszeczkę za wysoko poprzeczkę wobec niego. Bardzo porządny film, bardzo ciekawy. Natomiast jeżeli miałabym Wam polecić jeden film z tych pięciu czy tam sześciu, które obejrzałam, to koniecznie obejrzyjcie Jutro będzie nasze, czy tak, Jutro będzie nasze, czy Ancora Domani w reżyserii Paoli Cortellesi. No, to jest najlepszy film, który widziałam w maju i jest po prostu doskonały. To tyle. W następnym filmie na pewno będzie trochę więcej o książkach, a nie tyle, co dzisiaj w sprawie American Fiction. Dajcie znać, czy Wy widziałyście jakiś dobry film ostatnio, który możecie mi polecić. Najlepiej jakby był na Prime Video, ale oczywiście niekoniecznie, bo niedługo się pewnie będę przenosić na inną platformę. Tudzież zawsze można wypożyczyć film online, więc możecie polecać filmy różne, również takie, które są obecnie w kinach, bo lubię chodzić do kina. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, wysłuchanie do końca. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo Was proszę o kliknięcie kciuka w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie ten kanał, będzie mi niezwykle miło, a dodatkowo zwiększycie zasięgi mojego kanału, będzie to z korzyścią dla mnie i dla Was, bo jeżeli Wy powiększycie moje zasięgi, to więcej osób się dowie, ja będę miała z tego więcej satysfakcji, wobec czego będę robiła bardziej ciekawe, mam nadzieję, filmiki. Dobrze, nie przedłużam, dziękuję serdecznie, do usłyszenia, cześć, cześć.